Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Jest to Volkswagen Up z 2012 roku, oczywiście silnik benzynowy 1.0, 3 cylindry, jeden tak naprawdę z wyborów tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o tą gamę samochodu. Volkswagen Up, czyli brat bliźniak Skody Citigo oraz Seata Mii, aczkolwiek myślę, że tutaj Volkswagen Up króluje na pewno swoim wyglądem i designem, jeżeli chodzi o konkurencję ze strony Seata i Skody. Samochód znacie, dane techniczne znacie. Myślę, że możemy ruszać do prezentacji tego samochodu. Oczywiście ma ona na celu pokazać Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej stronie. Przebadamy sobie tutaj każdy element po kolei. Na początek opony wielosezonowe z 2020 roku, 14-calowe z oryginalnym kołpakiem. Tak więc tutaj jak najbardziej jest to na plus. Jeżeli będą jakieś mankamenty, oczywiście przybliżymy, pokażemy, porozmawiamy o nich. Delikatnie, generalnie przerysowany tutaj tylny kołpak, jeżeli mamy się już czegoś tak naprawdę czepiać. Poza takimi drobnymi mankamentami, typowo gdzieś parkingowymi, typowo wynikającymi po prostu z wieku tego samochodu. No ten samochód ma już 12 prawie, przepraszam, 10 prawie 11 lat, więc zobaczcie tutaj też delikatnie taki podrapany kołpak, ale to w ogóle nie wpływa na samochód, na jazdę i ogólnie na całokształt tego auta. Tak naprawdę jedyny taki mankament to jest tutaj delikatnie przemalowany kawałek, polakierowany kawałek tego błotnika. Nie rzuca się to w oczy, zobaczcie, gdybym Wam tego nie pokazał, w ogóle byście nie zwrócili na to uwagi, ale tak jak mówię, prezentacja ma na celu pokazać Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, więc tak też robimy. Samochód posiada, jak widzicie teraz, światła do jazdy dziennej. Poza tym prezentuje się znakomicie, jego stan techniczny, wizualny oraz mechaniczny jest tak naprawdę na wysokim poziomie, nic tutaj nam nie brakuje. Bagażnik, klapa bagażnika, taka duża szyba. Tutaj wnętrze spora ilość miejsca generalnie, moim zdaniem zaskakująca. Półka, którą możemy sobie o tak uchylić. I tutaj mamy generalnie cały bagażnik. Zestaw naprawczy w tym samochodzie przysługuje, zobaczcie, wszystko jest na swoim miejscu, w 100% kompletne. Haczyk na zakupy jeden, z drugiej strony również kolejny, więc mamy cztery generalnie jakieś haczyki na zakupy. Zobaczcie, jak to fajnie przemyśleli.
Jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, mimo rozmiaru tego samochodu, naprawdę jest to duży ogrom miejsca. Zaczniemy może od tylnej kanapy. Auto jest czteroosobowe, przypomnę. Mamy tutaj na dwóch bocznych fotelach mocowania Isofix, cup holder na środku, dwie takie półki po bokach. Tutaj tył w ogóle wygląda, jakby był nienaruszony. I zobaczcie, to o czym Wam mówiłem, to ogrom miejsca. Ja mam 1,85 m, jeżeli teraz usiądę, mam jeszcze sporo miejsca, nawet chyba nie będę sięgał pedałów. Regulacja góra, dół, oczywiście przód, tył i tutaj mamy regulację oparcia. Bardzo fajne fotele, takie bez zagłówków. Podoba mi się to, osobiście mi się to podoba. Mamy tutaj dwie elektryczne szyby, centralny zamek, lusterka niestety są manualne, ale mamy oryginalny fabryczny alarm, więc to też dosyć fajna opcja. Tak jak mówiłem, teraz mamy światła dzienne. Teraz włączyliśmy światła i zobaczcie, tutaj też bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tutaj cały przód, reflektory. Naprawdę bardzo fajne, zgrabne auto. Wracając do środka, usiądziemy sobie na miejscu kierowcy i zobaczcie, tak jak mówiłem, siedzę teraz, gdy fotel mam odsunięty na maksa. Nie jestem w stanie dobrze nawet wcisnąć pedałów. Kierownica przepiękna, z takim spłaszczonym ala sportowym dołem. Samochód ma przejechane 101 946 km, oczywiście oryginalne. Mamy tutaj radio z wejściem CD, z wejściem AUX. Niestety ten samochód nie posiada klimatyzacji. Jest to taki może mały minus. Podgrzewaną tylną szybę, oczywiście regulację nawiewów, ciepło, zimno, gdzie ma nam tutaj powietrze wiać. Wejście na zapalniczkę, duży cup holder, dwie takie półki, tutaj mamy również półkę. Hamulec ręczny, skrzynia biegów manualna pięciobiegowa. Po stronie pasażera mamy też taką półkę i oczywiście nie zabrakło tutaj haczyka, na przykład na kobiecą torebkę. Przejdziemy sobie teraz na drugą stronę, pokażę Wam, jak to wygląda. Z przodu myślę spokojnie dwie osoby dwumetrowe się zmieszczą, bo naprawdę zakres regulacji tutaj jest bardzo duży. Mam oczywiście książkę serwisową, zdjęcia są w ogłoszeniu, dwa kluczyki, jeden ze scyzorykiem, z immobilizerem, z centralnym zamkiem, drugi taki typowy, tak zwany golas, ale dwa kluczyki są, samochód jest w 100% kompletny, dwa kluczyki, książka serwisowa, wszystko na swoim miejscu. Oczywiście w drzwiach mamy spore kieszenie, zobaczcie, cała ręka się tutaj mieści, również z takim wyodrębnionym miejscem na napój. Elektryczna szyba, oczywiście tutaj wszystko działa tak jak należy. I moi drodzy, to było tyle, jeżeli chodzi o wnętrze.
i generalnie o ten samochód. Dodam od siebie, samochód jest w 100% sprawny oraz kompletny. Auto przeszło taki zabieg eksploatacyjny. Mamy tutaj wyczyszczony układ hamulcowy, wymieniony olej w silniku, filtr oleju oraz filtr powietrza, więc typową eksploatację macie zrobioną. Autko w 100% gotowe do jazdy od zaraz. Tak więc myślę, jest to super wybór. Mankamenty, czyli tak naprawdę porysowane kołpaki zostają Wam przedstawione. Poza tym samochód nie nosi żadnych innych śladów użytkowania, które mogłyby gdzieś skreślać ten pojazd. Na dzisiaj to wszystko. W razie pytań oczywiście zapraszam do kontaktu, postaram się Wam pomóc. Tak jak mówiłem, zapraszamy. Samochód oczywiście, dostawa tego samochodu na terenie całej Polski jest gratis, więc to też bardzo fajna opcja, warta przemyślenia. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!